Dzień dobry Państwu, Bartłomiej Radziejewski z Nowej Konfederacji. Witam serdecznie w Chłodnym Okiem, tym razem w formie wideo i o głośnych ostatnio wypowiedziach czołowych europejskich przywódców Macrona i prezydenta Francji i kanclerza Scholza z Niemiec. W szczególności ten pierwszy prezydent Francji, Emmanuel Macron, zasłynął ostatnio słowami, że Rosji po zakończeniu wojny na Ukrainie należy dać gwarancję bezpieczeństwa, uwzględniające jej interesy, jej obawy związane z ekspansją NATO w pobliżu jej granic. Szeroko komentowana w Polsce wypowiedź, jak zwykle mamy rytualne głosy oburzenia, ale spróbujmy się chwilę zastanowić nad jej istotą, a potem powiedzieć sobie chwilę też, jak to się łączy z tym, co w Foreign Affairs napisał ostatnio przywódca Niemiec. Zapraszam. Emmanuel Macron stwierdził to, co wyżej, a co jest bardzo zbieżne z tezami znanymi Państwu może Johna Mearsheimera, który przewidywał wojnę na Ukrainie w oparciu właśnie o to, że NATO dąży do permanentnej ekspansji na wschód, budząc tym rosyjskie lęki. To nas może oczywiście oburzać, ponieważ co nas obchodzą rosyjskie lęki, obchodzą nas rosyjskie agresje, rosyjska brutalność na Ukrainie, w naszym otoczeniu geopolitycznym. Jednak trudno nie uwzględnić tutaj tej perspektywy. Jak się wydaje, to ona jest istotą wypowiedzi Macrona. W istocie francuski prezydent nie powiedział w Stanach Zjednoczonych, bo tam doszło do tej wypowiedzi, nic więcej ponad to, że jakkolwiek należy wspierać Ukrainę, co ciekawe powiedział o najbliższych tygodniach, tak jakby sugerując, że dłużej to może nie potrwać, na co warto też zwrócić uwagę, ale że z jednej strony wspieramy Ukrainę, prawda, dążymy do osłabienia Rosji, a z drugiej potrzebne będą gwarancje bezpieczeństwa dla Rosji. Samo stwierdzenie o gwarancjach bezpieczeństwa brzmi drażniąco i problematycznie, zwłaszcza w naszym regionie, ale w istocie oznacza co? Oznacza to, że francuski prezydent postuluje, żeby wstrzymać dalszą ekspansję NATO na wschód, a w szczególności wstrzymać ją w odniesieniu do Ukrainy. A więc to stwierdzenie oznacza, że nie ma francuskiej zgody na rozszerzenie NATO o Ukrainę i że jako problematyczny widzi w ogóle dalszy proces rozszerzania NATO na wschód w sposób, który mógłby prowokować kolejne rosyjskie agresje. No ta wypowiedź ma też drugi sens, prawda, oprócz tego. To znaczy jest to zapowiedź tego, że po zakończeniu tej wojny wrócimy do jakiejś relacji z Rosją. W każdym razie Francja uważa, że wrócimy. To również może się wydawać w atmosferze naszego wielkiego wzmożenia bardzo kontrowersyjne, no ale z drugiej strony zero zdziwień, szanowni państwo. No, jeżeli ktoś liczył, że Francja czy Niemcy będą dążyć, czy szerzej rzecz biorąc czołowe potęgi zachodnie, będą dążyć do trwałego wyeliminowania Rosji ze stosunków międzynarodowych, albo do trwałego choćby tylko zerwania relacji handlowych z Rosją, no to był zwyczajnie naiwny. Widzimy codziennie w mediach społecznościowych i nie tylko społecznościowych tego rodzaju naiwność, no ale ona nie zmienia faktu, że tak jak interesy z tyranami zawsze były robione, tak samo prawie nikt na Zachodzie nie chce świata bez Rosji. I co za tym idzie, też nikt raczej nie bierze pod uwagę tego, że to obecne wzmożenie antyrosyjskie może trwać w nieskończoność. Trwa obmyślanie, wyczekiwanie momentu, w którym będzie jakiś rodzaj powrotu do relacji z Rosją, przy czym jednocześnie, zauważmy to, nikt tu nie kwestionuje tego, że Ukrainę póki co należy wspierać, a Rosję powstrzymywać. Jeszcze bardziej w tym kierunku poszedł w ostatnim takim programowym artykule, manifestie wręcz kanclerz Niemiec Scholz, pisząc go na łamach bardzo prestiżowego pisma amerykańskiego Foreign Affairs. Kanclerz Scholz tam przedstawia szerszą wizję przyszłości świata i roli Niemiec w tym przyszłym świecie. Nie będziemy tym się teraz zajmować, bo to osobna historia, ale w aspekcie, który nas interesuje, czyli perspektyw na powojnie na Ukrainie i tego, czy co dalej z NATO, wydaje mi się, że należy zauważyć, że w sposób bardziej dyskretny, ale dość wyraźny, ta wypowiedź Scholza jest synchroniczna z tym, co mówi Macron. On tam wprawdzie nie używa drażniącego pojęcia gwarancji bezpieczeństwa dla Rosji, ale również mówi o jakimś ułożeniu się z Rosją po wojnie, sugerując powrót do jakiejś formy normalnych, nienormalnych, ale pokojowych relacji. No to też nie może dziwić, prawda? To też nie może dziwić. W przypadku Niemiec znamy znacznie bardziej prorosyjskie skłonności niemieckich elit. Ta jest i tak stosunkowo bardzo powściągliwa, bo na każdym kroku kanclerz Scholz tam podkreśla potrzebę pokazania Rosji miejsca w szeregu, ale też po prostu pokonania Rosji w wojnie. I to jest coś, co przede wszystkim go tutaj różni od Macrona na poziomie takiej twardej, prawda, treści. Kanclerz Scholz zakłada, że to ułożenie się z Rosją, powrót do jako takich relacji z Rosją będzie możliwe po pokonaniu Rosji na Ukrainie. Prezentuje tu swoisty optymizm i taką ofensywność strategiczną, natomiast jest to założenie, zauważmy, jednocześnie bardzo, bardzo problematyczne. No bo w jaki sposób Rosja mogłaby zostać pokonana na Ukrainie? To znowuż osobna dyskusja, mówiliśmy o tym szereg razy w Nowej Konfederacji, więc nie chcę teraz tego nadmiernie rozwijać, ale mówiąc krótko, moim zdaniem cały czas bazowym scenariuszem jest jednak rosyjskie zwycięstwo w tej wojnie. Rosyjska porażka nie jest niemożliwa, ale jest znacznie mniej prawdopodobna. Możliwy też jest rodzaj remisu, prawda, zakończenia sytuacją patową, która jednak wydaje się, że na przykład jeżeli miałaby przyjąć zakończenie walk na obecnej linii rozgraniczenia lub zbliżonej, no byłaby zupełną katastrofą dla Ukrainy i znacznie mniejszą katastrofą dla Rosji. A więc założenie jakiejś generalnej klęski rosyjskiej jest po pierwsze problematyczne w kategoriach prawdopodobieństwa, a po drugie, gdyby do niej jednak doszło, to moim zdaniem stawka byłaby niezwykle wysoka, bo wtedy Rosji groziłby głęboki kryzys jej całego przedsięwzięcia imperialnego, a co za tym idzie państwowego, bo te rzeczy są w rosyjskiej praktyce bardzo ściśle splecione. Więc kanclerz Scholz w istocie też wygląda jakiegoś ułożenia się z Rosją po wojnie na Ukrainie. Mówi to w sposób bardziej dyskretny, bardziej powściągliwy, bardziej oportunistyczny względem obecnej linii, czyli twardej obrony liberalnych wartości zachodnich, prawda, ale też suwerenności Ukrainy, ale w istocie na poziomie tych najważniejszych rzeczy mówi to samo, moim zdaniem. No i co z tego, szanowni państwo, wynika? No, warto pamiętać o tym, jakie są prawidła stosunków międzynarodowych, że z tyranami od zawsze robiło się interesy, że relacje niemiecko-rosyjskie czy francusko-rosyjskie są głębokie, są oparte na poważnych interesach. Te interesy ulegają uszczupleniu w ostatnim czasie, ale jeżeli ktoś liczył, że to wzmożenie w Europie antyrosyjskie może trwać wiecznie, no to właśnie otrzymuje rodzaj zimnego prysznica. Nie pierwszego i na pewno nie ostatniego. Tak ja to oceniam. Takich pryszniców będzie więcej i generalne ciążenie do tego, żeby po pewnym czasie ułożyć się z Rosją, będzie w Europie coraz, coraz silniejsze. Nie tylko zresztą w Europie, ale Europa mimo swojego pewnego spadku znaczenia geopolitycznego, no ma tu zasadnicze znaczenie.
Zasadnicze znaczenie, dlatego że jej relacje gospodarcze z Rosją są znacznie, znacznie większe niż amerykańskie i też ta skala wsparcia dla Ukrainy bez Europy byłaby trudna do wyobrażenia. No, Europa może być geopolitycznie cienkim graczem, ale może nie być najcięższą wagą, ale ze względu na samo położenie, na samą bliskość odgrywa tutaj rolę zasadniczą. Warto to dalej śledzić, warto dalej wyglądać, zwłaszcza że jak pisał niedawno na naszych łamach Robert Kuraszkiewicz, ważne zmiany w polityce niemieckiej i francuskiej nie tylko następują. To są zmiany w kierunku szukania nowego miejsca w nowym świecie, ale też zmiany idące w kierunku znaczącej militaryzacji, znaczącego zwiększania wydatków na zbrojenia i zainteresowania sprawami bezpieczeństwa. Z jednej strony tu mamy oczywiście pokaz niemieckiej niekonsekwencji, bo wbrew szumnym zapowiedziom ostatnio niemieckie wydatki spadły i te plany póki co nie są w jakiś istotny sposób realizowane. Niemieckie wydatki na zbrojenia oczywiście, ale no, nie należy odsuwać perspektywy, że z czasem jednak znaczące zwiększenie nastąpi. We Francji też zupełnie niedoceniane w ostatnim czasie były deklaracje prezydenta Macrona co do zmian w francuskiej doktrynie bezpieczeństwa idących w kierunku odejścia od modelu walki z terroryzmem, odejścia od modelu ekspedycyjnego w stronę budowania zdolności do uczestnictwa w pełnoskalowej wojnie tego typu, jak toczy się właśnie na Ukrainie i znaczącego wzrostu też wydatków obronnych. To jest rekonfiguracja sytuacji geostrategicznej w Europie na horyzoncie. Temu się trzeba bardzo uważnie przyglądać, bo to w żywotny sposób dotyczy Polski i jej przyszłości. Dziękuję dzisiaj za uwagę. Zapraszam na kolejne spotkania. Do zobaczenia.